La seule chose qui va faire le pétard, c'est une activation, une activation du système cannabinoïde endogène.
Joint z marihuany aktywuje układ endokannabinoidowy. Zostają uruchomione wszystkie kontrolowane przezeń odruchy.
Donc toutes les réponses que le système cannabinoïde endogène contrôle vont être activées.
Pod wpływem konopi palacze wpadają w euforię. Niektóre bóle i lęki się rozmywają. Wyostrza się wrażliwość na kolory i dźwięk. Słabnie pamięć niedawnych wydarzeń, ruchy stają się wolniejsze, wzrasta apetyt. Intensywności tych skutków nie da się porównać z wpływem kokainy lub heroiny i dlatego konopie nazywane są narkotykiem miękkim.
Il n'y a pas d'effet physique euh, gravissime, enfin très important du cannabis, ce qui fait que tout le monde peut dire ah, c'est pas si grave que ça.
Kannabinoidy nie mają gwałtownego działania. Efekt psychotropowy nie jest wcale dramatyczny, więc znajdą się z pewnością obrońcy marihuany.
Il y a un effet psychotrope qui existe, mais qui n'est pas dramatique non plus. Donc il peut y avoir des défenseurs du cannabis, comme il peut y avoir des attaquants du cannabis.
Znajdą się też jej wrogowie.
Alors c'est un sujet parfait pour s'engueuler.
To doskonały temat do dyskusji.
C'est un sujet parfait pour ne pas être d'accord, puisque vous pouvez être des deux côtés, et
W tym sporze racja leży po obu stronach.
Wcale nie.
pratiquement des deux côtés ont toujours un peu raison.
Konopie zyskały popularność w Europie w początkach dziewiętnastego wieku. W latach pięćdziesiątych dziewiętnastego wieku paryski klub amatorów haszyszu gromadził takich pisarzy jak Gautier, Baudelaire, Deneval i plastyków jak Daumier czy Delacroix.